Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ShadowGixte i dzisiaj będziemy ratować dupę wszystkim po kolei. W dzisiejszym odcinku, znaczy się, będziemy ratować dupę wszystkim po kolei, bo pierwsze mamy za zadanie uratować dup z Kolamara, który zjebie sprawę. Zaraz zobaczycie. O, hej! Hej. Co że Nie mogę zostać. to jest What that fool want now? It's your best friend. He's your best fucking friend. For real, my best friend, my homeboy, right? My nigga, man, fuck you. I mean, not like that, man. But no, he ain't. He just another nigga from the hood. He'll, he'll stretch and Super. Him stretching all the motherfucking clowns. All he wanna do is drag a motherfucker down and live in the past. And this is the future? A big empty house with nobody who gives a fuck about you? But shit, it works for me. It can work for you, babe. I'm getting married, Franklin, to a doctor, not a murderer. what the fuck you do on the I'm worried about Lamar, you gotta help him, Franklin. Man, that shit is old. Mam nadzieję, że nie przeszkadza, trochę się bawiłem z mikrofonem, żeby był bardziej przede mną, to wtedy nie będę musiał aż tak drzeć mordy. You a phony fuck. What? I ain't saying you gotta marry the fool. I'm saying he's about to get killed over that deal you and him put on with... Stretcher set him up. Fuck, man, my whole fucking life I've been looking after this motherfucker and paying a price afterwards. Fuck. Well, at least do it one more time, Franklin, for me. Do it for me. For you and your doctor? I love you and Lamar. We grew up together, but this life ain't for me, and you knew that. You ain't changing. I don't care how many cars you own, how many apartments you own, I don't care how many diamonds you put in your ear. It ain't for me, not done bad or done good. Babe, hey, look, I'll change. No, you won't, and that's fair enough, but at least respect what you do, who you are. If you let that idiot die, you a bigger asshole than I thought. Oh <muchy> <nas wyzuwała> pinda. <muchy> Oj, udaj się do do. Um e Bojowy karabin maszynowy, karabin maszynowy. Szturmowy SMG, SMG, kompaktowy SMG. Bojowy karabin maszynowy. Nie ma lepszej broń. No nie, 7,5 kilosa mamy przejechać. Franklin, co to jest? Hey man, jestem w bitwie białej sytuacji. Mój kolega Lemore został zsetowany. Myślę, że jest na Polito Bay. Jestem w Sawmill z balem. Czy możesz jakieś magię i look into it? Is that possible at all? Uh, should be. Uh, I've got a back door into the Polito Bay Police Network left over from the score we did up there. <laughs> Give me a second here. Uh, hold on. Uh, yes. So what it say? Huh? Uh, this must be it. Uh, there are older reports of a weed operation being <laughs> run by an African American gang. Uh, the files got buried, so uh, I'm guessing they paid off the cops. They grown weed up there? Growing it in the hills, most likely, but they might be packing and shipping it out of this sawmill. I'd expect a fair few of them up there. Shit! And I'm gonna need some help. Can you tell Mike and Trevor to meet me up there? They still aren't getting along that well. Tell them it's for me, and it's serious. Thanks, man. Dobra. Okej, okay, no i widzicie, cała grupa się zbiera, bo dla Franklina, który nie ma z nikim napięku, I będzie i Trevor, i Michael, i Franklin, i wszyscy razem w kupie w... <śmum> e, pobiją, nazwijmy to ładnie, e, złych ludzi. Będzie można poćwiczyć headshoty. I jademy. E, koleś mnie nazwał Dickhead dick head. Oni mają tak biedny słownik, jeżeli chodzi o przekleństwa. Znaczy się Amerykanie, Anglicy i w ogóle. Ale dobra, nie o tym teraz mowa, teraz mowa o tym, że trzeba ratować e, Nygusa, Cimbała, e, jak mu jest, Lamara, który oczywiście Znowu się w coś wkopał. Jak zwykle. Jak zwykle, Lamar coś z zrąbał. No, ale co zrobić, tak? No... Jak trzeba, to trzeba. I, I tyle. Skoro to nasz best friend forever, no to trzeba o niego zadbać. Żeby jednak best friend miał nóżki, rączki i nie był 2 metry pod ziemią. A jego do tego kusi. Ojej oj. Byłoby źle przed chwilą. Ciekawe jest to, że zobaczcie jak niskie zawieszenie z przodu ma ten samochód. Widzicie? I cały czas ono się trzyma tam z dołu. Ta dostawka cała, która jest pod spodem. I ona nie odpada. Ona cały czas się trzyma. Przecież jakby ktoś miał takie niskie zawieszenie w samochodzie, nie byłoby szans, żeby coś takiego się utrzymało. Sprawdzałem, co stworek robi. Tamte odcinki... Znaczy większość teraz odcinków to będzie z cztery jak nic. Może nawet z pięć odcinków. Będzie nagrywane pod rząd. Fajnie by było, jakby mi się udało dzisiaj zakończyć właśnie GTA. Tą, tą część fabularną przynajmniej. Chyba komuś zrzuciłem rower na dół. Mam nadzieję, że się, na to za mnie nie, że się za to na mnie nie obrazi. No ale cóż, nawet jak tak, to trudno się mówi. Trochę mi ściąga na prawo. Tak, ściąga na prawo samochód. No ale cóż, raz się żyje. Ujujuj, trzeba go doprowadzić do... O! Pięknie. Gdzie? I nawet troszkę przyspieszyłem. A, nie dostałem punktu za... Aha, bo to nie jest online. To punkt za salta nie dostałem. We want Lamar to be rescued, not sold to the Feds. Give it a rest, asswipe. Man, what you all two shut the fuck up. Now let's take a look at this place, man. Lester said this was some type of big weed store spot. No, and no, Franklin's no, no. nimi ładnie zajął. Now me and you, we don't mind the old gang warfare, but suede bucks over there. Yeah, yeah. yeah. tell Trevor I said, bite me. Man, I say, shut up. Now I see the weed, but where the fuck is Lamar? Okej, okay, jest Lamar. Dobra, ale tak właściwie jakby załatwił wszystko Michaelem. Ciekawe, czy się tak da. Czy wycie, prawie wszystko załatwić Michaelem. Mogę zająć miejsce tam. Udaj się w dowolne zaznaczonych miejsce, żeby wybrać drogę ataku. One, the front entrance on the right there. It's the most direct way in and most likely the heaviest. Two, down the hill to my left. There's a bulldozer there. Might be able to use it in the assault. Three, the other side from me, by the railroad. Should be possible to avoid the worst of it that way. But I won't be able to cover you. All right, thanks. Don't shoot and don't get too close. We don't want them to know we're here until we want them to know we're here. Ah, uh, okay.

Here I come, assholes. Ok, troszkę obniżę, i teraz łopata powinna mnie zasłaniać. No nie, serio, gdzie jest ten zegarek? Dobra, już się przymknął. Wiecie, gdzieś tu jest ziomek, tak? Tu jest tak daleko. Myślałem, że jest bliżej. Nie mogłem trafić heda Tam Tamten na ziemi jeszcze żyje. Ten już nie... E, Okej, okay, ten już nie. Ten też już nie. Ładnie. O dupa! Ja, piękole. Ja myślałem, że tym buldożerem, wiecie, tak sobie polecę po całości. A tutaj koleś z rakiet, RPG kiem. RPG tutaj do mnie napierniczał. No, w dłoń powinienem był mu trafić. Tam powinno być ich więcej na górze. Jeden, drugi, trzeci. Eee. Y no, no, nie, no, nie, jest, wychylił się. Dobra, on przeżył? Tak, dla pewności, gdzie on jest? Tam jest jeszcze jeden gdzieś ziomek. Tam jest! Okej. Okay. Pięknie. Ale już chyba dalej nie mogę ich osłaniać. Chyba dalej już nie mogę. Dobra, <laughs> przełączamy się w takim razie na Franklina. Nie no, Franklin! Bez kitu!

Już go nie ma. Serio przyjechali autem? Auto, Auto nie przywieźli? Ale mam chyba wszystkich ściągnąć po prostu tamto miejsce, więc nie muszę nawet brać auta.

Nie no, dobra, tamtą drogą też powinno być, nie najgorzej. No, nie! Ja pierniczym! O! kuźwa. Sorry. Sorry za to. Chciałem przyspieszyć powrót, a wyszło jak zwykle. Przynajmniej będziemy mieli wszystkie cztery opony. Jedny plus. Co, Lamar tam został? Ośle, ośle, wyłaś. Bym dosrał. Ale bym dostrał. Jakbym przejechał Lamara. Ale wiecie co? I jeszcze lepiej. Tutaj jest samochód każdego z naszych gości. I tak sobie myślę, czy można wsiąść do samochodu Michaela? Można.

And matter of fact, if you do come, don't bring them, dude. Man, look, let's not talk next time. Next time, don't get your ass in the situation, alright? It's the hood, Frank. That's what happens in the hood. No, the fuck it don't. Not for everyone. I'm one of them dudes that it happens to. Man, you gonna tell me what was going on back then? shit, homie. That's the shit that's different from the country club shit. Oh, what the to Ah, on his ass. Man, fuck that, homie.

Lamar jest po prostu. To jest tak, że każda postać z GTA ma jakiegoś debilaka koło siebie, któremu raz za czas coś wyjdzie. Franklin ma Lamara. Trevor ma e, tego takiego przytrzymańca, co nam do gówna by musiał wleść, A Michael Massen ma syna.

Yeah, thankfully, man, it wouldn't even be the same if your boy LD wasn't out here getting in the shit, and FC wasn't getting him out of it. Know what I'm talking about? <laughs> man, I don't know. That shit was fun, nigga. Don't tell me you didn't enjoy scrapping like we did back in the day. It ain't back in the day no more, dog. But it felt like it was. Okay, fool. It was <laughs> fun saving <laughs> your useless ass <laughs> whole <add laughs> fucking time. There you go. It wasn't too hard. Should have seen your face when I came in. You was Oh, bullshit, nigga. <laughs> you better check them draws, homie. You probably shit it yourself. Fuck you, man. I don't care if I die. It's a compliment if they send an army after a nigga. They only send like two of the little homies to get you. Nigga, you didn't look like they was paying you no compliment, nigga. <laughs> Must have caught a glimpse of your ugly ass.

No, bo nie wiem ile wyjdzie. Tam mo może być z 20 A to już Nigga don't think it ain't no fun fucking with the homies, nigga. You feel me, my nigga? I guess you can look at it like that. Hey, but on some real shit, my nigga... You know your nigga out here doing BAD, man. Why don't you slide me a few dollars or something, you know what I'm talking about? It's hard out here in the set. Oh shit, my nigga, that's nothing. I know you don't want all the Illuminati and shit, you know what I'm saying? Leaving the street niggas at the back, but... Damn, man, a uh, way to keep a nigga down, my nigga. I mean, thank you. I guess it's payment for all the work a nigga put in for you getting them cars and shit, you know what I'm talking about? Give a nigga just enough money to get him a little 40 ounce in the bucket of chicken on the way to the pole house, huh? Man, don't be like that, dawg. Cause number one, I never got paid for them motherfucking cars. Number two, I saved your motherfucking ass. No matter how many times you and that tiny motherfucking brain of yours to try to get us killed, I saved you, dog supposed to, my nigga. I thought we was homies for life. Me too, but I thought we was trying to get out of this bullshit. You live in a fantasy, homie. The best thing you can hope for is a big turnout for your motherfucking funeral. Nigga, ain't nobody coming to your funeral. What? Man, what about all the motherfucking times I saved your life, homie? What about that? Oh, thank you, homie. Thanks for leaving your nigga in the backfield. You know what, my nigga? If your ass can just act civilized, you would get some work. But instead, you want to be this gang-banging mad dog and asshole. Oh, my bad, Mr. Gold Card. Excuse me, sir. Thank you for helping out a post-street nigga like me, sir. You can go now, sir. Thank you. Thank you. Thank you. Nigga, who you think I am, nigga? Hey, fuck you, Lamar. Nah, fuck you, F-nigga. I thought we was homies, nigga. But that's some shit that just got past you, my nigga. You know what, dog? If something good comes up, i hit my dude, man. Chill out, all right? Yeah, whatever, nigga. You just hit me when you find out what the true concept of friendship is, nigga. We came from the sandbox together i know that i got you dog if something good come up i got you yeah whatever nigga i'm in the turf nigga if you remember what that is oh <coughs> <a> <coughs> <weird> <coughs> <coughs> hello franklin pierre jill We is <coughs> <coughs> <down. We're coughs> not boss of pray homie. not yet Nearly. Man, what the fuck y'all want me to do kill the prisoner, to his wife or something or invade some fucking country no no something more sensible something that's gotta be done Hey, when the timing's right, mm -hmm. you can take old Trevor and put him out the pasture, homie. Michael will be sensible, but Trevor... Trevor won't That's be. Trevor, Trevor is a liability that none of us can afford. Mm -hmm. yeah, Trevor saved you. He saved both y'all asses. And it's unfortunate. Hey, when we give you the word, you're gonna do this thing. Man, get Michael to do it. Me and Trevor cool, dawg? Michael can't do it. Trevor won't let him near. That's why it's up to you, homie. Ej, hey, that? Nobody! Ej! Hey. Aj No dobra, zakończyliśmy misję. Robota troszkę przesrana, no ale... Cóż, trzeba sobie z tym radzić. w no marwopołach 5 tych dostał. 50 dolarów to jest około... prawie 200 zeta. On dał. Tak po prostu. Ten źlambda. lambda. I widzicie, so. No tak widzicie się do kupla, i mówicie, no stare ostatnio tam nie mam coś kasy, ten tego, no i, i wiesz, podratowałbyś coś forsom, może coś tam podrzucił, czy coś. A tam, no pewnie bierz, bierz. tak dwie stupy, Ja pitole. No przecież nie jeden z was to by. Ciepiał na takie widoki. Ja na przykład galby mi na nawierz wyszły. Dzięki, dzięki, dzięki. Nie no, nie wziąłbym masz tyle na pewno od jakiegoś tam znajomego tak nas strzała. No ale cóż, dziękuję wam bardzo za uwagę. 22 minuty to wydaje mi się jednak wystarczająco nagrania i zapraszam Was do kolejnego odcinka, który nagrywam już od razu, teraz natychmiast nau, bo ponieważ że tak chcę i, i, i podoba mi się gita i, i lubię w nie grać. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Na razie. Cześć, z tej strony muszę Jak się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, bo jest to dla mnie dość istotne jednak. Te, te łapki w górę to się naprawdę liczą. Dla mnie, to mi to tam niewiele daje na kanale czy coś, bo, bo kanał i tak się jakoś tam nie rozrasta, czy... Nie, znaczy nie rozrasta. Jest! 70 subskrypcji! Jest, jest. No ale yy, dla mnie satysfakcję z tego, że jednak podobało wam się to na tyle i, i spędziliście przy tym tyle czasu, że możecie dać tą łapkę w górę. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę. Na razie. Cześć!